Wiele mówi się obecnie o lockdownach, obostrzeniach, generalnie w ogóle temacie pandemii. Natomiast co dla Ciebie jest takie najtrudniejsze prywatnie, personalnie względem pandemii? Czego Ci najwięcej brakuje?
Najbardziej brakowało mi w tym okresie przede wszystkim wyjść do restauracji, nawet z żoną, żeby pójść, nie siedzieć w domu, nie gotować samemu, pójść, zapłacić komuś za usługę, którą wykonuje od wielu lat, robi to dobrze, smacznie, pójść i u niego zjeść w restauracji, a nie tylko zamawiać te potrawy do domu. Czego mi jeszcze brakuje, to na pewno gry w piłkę. Grałem w Warszawie w <laughs> lidze halowej. Te rozgrywki zostały przerwane przez COVID. Liga Mistrzów wróciła. Moje rozgrywki nie wró- nie wróciły. Co się skończyło tym, że mam nadwagę. Generalnie brakuje mi też piłki nożnej, co prawda ruszam się, biegam. Tutaj też muszę uważać, żeby biegać z dala od policji, bo biegam oczywiście bez maseczki, bo kto tu by widział biegać w maseczce, po prostu się nie da. Kiedy raz próbowałem, po prostu po <laughs> minucie nie mogłem biegać, więc jakbym mógł to wymienić te dwie rzeczy, to na pewno restauracje i rozgrywki piłki nożnej, rozgrywki sportowe. Także to, żeby iść na stadion, tak? Stadiony są nadal zamknięte. Na żaden mecz, czy to kadry, czy to drużyny klubowej, na mecz nie można iść i fatalnie się też to ogląda w telewizji, bądźmy szczerzy.
Rozumiem. Natomiast jak oceniłbyś samą sytuację taką pandemiczną pod kątem rządzących? Jak oceniłbyś, jak sobie z tym radzą? Czy oceniasz to pozytywnie, negatywnie? Jakie są błędy na przykład? Co robią dobrze?
Działania rządzących w ciągu tego roku już oceniam bardzo negatywnie. Uważam, że nie zasługują na żadną inną ocenę niż niedostateczną. Polityka lockdownów gospodarczych po prostu nigdzie się nie sprawdza. Nie ma żadnego dowodu, że lockdown gospodarczy sprawia, że liczba zakażeń, liczba śmierci z powodu COVID dziewiętnaście maleje. Mieliśmy przecież tą drugą falę na przełomie października, listopada, gdzie wszystko było pozamykane, a przecież te, te liczby szalały, były wzrosty. Teraz też nie mamy przecież otwartych restauracji, hoteli, klubów fitness, a zakażenia idą do góry, do góry i nie jest to powodem, e, dla którego e, te lockdowny powinny, powinny mieć miejsce. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to to, że rządzący przy okazji przestali przestrzegać prawa, przestali przestrzegać konstytucji. Żyjemy w państwie bezprawia, gdzie podstawowe prawa takie jak swoboda działalności gospodarczej jest, jest niszczona, jest łamana.
Po trzecie to to, że rząd działa często bez ładu i składu. Te obostrzenia, luzowania raz się pojawiają, raz znikają i wydają się, jakby były po prostu losowane. Zresztą internauci zrobili taki generator obostrzeń, można sobie wylosować obostrzenia i czasami tak to wygląda. No bo na przykład dlaczego po tym, jak minister Niedzielski w telewizji pokazywał tych ludzi nieodpowiedzialnych na Krupówkach, a nagle później zamknięte zostało województwo warmińsko-mazurskie. Czy Krupówki są w Olsztynie? No nie. Więc te trzy, te trzy rzeczy przede wszystkim, czyli to, że ten ich sposób działania w ogóle nie powoduje zmniejszenia zakażeń, to, że przez to zepsuli system prawny i po trzecie, że te obostrzenia czy luzowania kompletnie często zaskakują obywateli i są często irracjonalne. No pamiętamy jeszcze ten przykład już anegdotyczny wręcz, zamykanie lasów w marcu, kwietniu dwa tysiące dwudziestego, gdzie było tych zakażeń prawie czasami tysiąc razy mniej niż, niż teraz. Później zamknięcie cmentarzy tuż przed świętem Wszystkich Świętych. Wszyscy się rzucili na te cmentarze, był większy tłok, rząd wygenerował większe zgromadzenie ludzi w jednym miejscu, niż gdyby te cmentarze były otwarte i ludzie mogli sobie podzielić, że albo będą w czwartek, albo w piątek, sobotę, niedzielę. Tak jak te dni były listopadowe. Tak samo zresztą było w przypadku galerii handlowych, że nagle otwarto, a potem się dziwiono, że są tłumy ludzi w, w galeriach. I tak samo było ze stokami narciarskimi. Zamiast te ferie albo zostawić tak jak były, czyli kilka województw ma w jednym czasie, później kolejne województwa, albo wręcz ten okres ferii jeszcze rozszerzyć, żeby nawet każde województwo miało swoje dwa tygodnie. Śnieg dzisiaj padał. Jechaliśmy z Ostrowa, padał śnieg, jeszcze warunki do jazdy chyba na nartach do ferii są, a rząd skrócił ten okres do dwóch tygodni i wszyscy ludzie się stłoczyli, byli na tych stokach, a później były narzekania, że taka duża ilość ludzi jest na jednym terytorium.
A uważasz, że są jakieś decyzje, jakieś przedsięwzięcia, które rząd e, przedsięwziął właśnie, e, które można byłoby ocenić pozytywnie? Są jakieś takie kroki, które oni podjęli i można byłoby pozytywnie ocenić? Nawet jeden chociaż jakiś? Jakąś decyzję, która...
Całościowo oceniam to bardzo negatywnie, tak jak już spojrzałem, ale pewne decyzje, czyli te luzowania wtedy no, były krokiem w dobrym kierunku, tylko niestety one nie były kontynuowane. Poluzowano na dwa tygodnie, później znowu, później zaostrzono, tak, na Warmii i Mazurach. A dzisiaj nawet nie wiem, o trzynastej była konferencja ministra, nie miałem czasu sprawdzić, czy nie zamknięto kolejnych województw. Te kroki były niby dobre, ale to nie była zmiana ich myślenia. To nie było tak, że pierwszy lockdown zawiódł, to już jak będzie druga fala, zrobimy coś innego. To ciągle Były takie raz dobrze, raz źle, ale nie było zmiany myślenia. Nie było zmiany myślenia, że ten lockdown nie działa. Po prostu lockdown nie działa, to potrzeba więcej lockdownu.
A wspominałeś też odnośnie ferii, tak, że można było to rozłożyć na przykład, czy zostawić na zasadzie, że część województw ma ferie w danym okresie, część w innym okresie i że po prostu to byłoby jakaś, jakaś forma rozwiązania, żeby z jednej strony poradzić sobie z pandemią, a jednak zachować po prostu aktywność młodych ludzi, którzy wtedy po prostu na przykład na stoki wyjeżdżają. Wyobrażając sobie, że na przykład jesteś partią rządzącą, czy jesteś w partii rządzącej, jak poradzilibyście sobie wy jako partia na przykład z taką sytuacją pandemiczną, czy jakąś inną taką trudną sytuacją? Jak, jakie kroki byście przedsięwzięli?
Wydaje mi się, że przede wszystkim najważniejszy jest zdrowy rozsądek i nie wywoływanie paniki, nie wywoływanie strachu wśród obywateli, po prostu wytłumaczenie obywatelom, jaka jest sytuacja, co mogą robić, czego nie mogą robić, też w zasadzie nie zakazywać im tego, nie nakazywać, po prostu przedstawić argumenty, że to zadziała i ludzie, którzy są rozsądni w większości, e, tak jak na wolnym rynku, jeśli ktoś chce coś sprzedać, musi znaleźć osoby, które chcą to, chcą to kupić i ten, to ich wspólne działanie się zazębia. Tak samo tutaj wydaje mi się, że ludzie, którzy chcieliby się chronić przed wirusem, zostaliby w domach. Ci, którzy nie chcieliby, e, dalej by pracowali, e, przyjmując na siebie to ryzyko. No, jesteśmy ludźmi wolnymi, jesteśmy ludzie dorośli, powinni sami za siebie decydować. Dziwne jest to, że rządzący e, no, traktują nas jak dzieci, które nie wiedziałyby się, jak zachowywać. No właśnie kwestia e, tych ferii, tak? Należałoby je zdecydowanie, zdecydowanie przedłużyć. E, informacje o tym, że zbliża się jakaś fala, powinny być dużo wcześniej ogłaszane. Decyzje o ewentualnych obostrzeniach powinny być dużo wcześniej ogłaszane. Nie żeby z dnia na dzień e, siać panikę, tylko żeby ludzie mieli czas na, na przetrawić to, przygotować się. Na pewno też, jakbym był rządzącym, to nie zamykałbym całych branż. Powiedzmy, jeśli byłoby wiadomo, że w restauracji dużo osób się zakaża, nie zamknąłbym całej branży. Ewentualnie, co mógłby, można by było przemyśleć, to ograniczyć liczbę osób w, w lokalu, na przykład do połowy czy jednej trzeciej. Wtedy taki restaurator mógłby na przykład korzystać z co drugiego stolika, a nie musiałby całkowicie zamykać restauracji, tylko, tylko działać na wynos. Reżim sanitarny jak najbardziej. W, w miejscach, gdzie jest duże nagromadzenie ludzi, stłoczenie, Eee, zakrywanie ust, no niekoniecznie maseczką, to by mogło być, szczególnie w restauracjach, w hotelach. I ci restauratorzy, hotelarze, właściciele klubów fitness na to się godzą. Oni doszli w tym do perfekcji, żeby w, w każdym pokoju, w każdym miejscu był płyn dezynfekujący, żeby to wszystko lśniło czystością, żeby nikt się nie zaraził. Dlaczego nie, nie pozwolono im działać w takich warunkach, mimo że wcześniej takie były komunikaty. Jeżeli zachowacie pewien reżim sanitarny, będziecie mogli działać. Później nagle, jak grom z jasnego nieba, trafiła w nich wiadomość, że zostaną zamknięci na dwa tygodnie, a te dwa tygodnie przedłużyły się teraz do czterech miesięcy.
Konfederacja, wolność i niepodległość.